Cześć wszystkim, ja jestem Jurasz Joker, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj znowu będziemy sobie oglądać odcinki z kanału Jasna Strona o 20 zagadek, których trudności będzie miała nawet absolwent. Jeszcze raz. No ogólnie zagadki, które są bardzo trudne. No, mam nadzieję, że przynajmniej są takie trudne, żeby no przynajmniej była jakaś satysfakcja z tego, iż te zagadki dzisiaj rozwiążemy. Więc bez zbędnego przedłużania zaczynamy jechać z tym koksem.
Adam urządził imprezę w domu swoich rodziców. Następnego ranka
Ten dom się tam ruszał, normalnie zaczarowany dom.
okazało się, że ktoś go okradł. Złodziej zabrał z sejfu wszystkie pieniądze i biżuterię. Adam zadzwonił do czwórki swoich najlepszych znajomych i powiedział: ktoś mnie wczoraj okradł. Domyślacie się, kto to mógł być? Maria powiedziała: przykro mi, ale nie wierzę, że był to ktoś od nas. Julia stwierdziła: cały wieczór siedziałam na dole, nawet nie zbliżałam się do sejfu twoich rodziców. Nie widziałam nic podejrzanego. Bartek wykrzyknął: coś ty! Wszyscy goście z imprezy są dziani. Może to był dostawca pizzy. A Rysiek powiedział: Marysia przyszła na imprezę z jakimś obcym podejrzanym typem. Wcale bym się nie zdziwił, gdyby to on był złodziejem. Kto okradł Adama?
Podejrzewam, ja tak właśnie mam takie spekulacje, że to ta Maria mogła być tym złodziejem. Dlaczego? Ona tam mówiła, że sorry, to chyba nikt z nas, ale ten typ tam nie mówił, że to któryś z nich, a po prostu, że został okradziony. Tak przynajmniej myślę, że to ona jest ten. Zobaczmy.
Julia. Adam nie wspominał nic o sejfie. Skąd w takim razie wiedziała? W długopisie zostało pół wkładu tuszu. Ile słów może zapisać?
A skąd niby mam wiedzieć, ile właśnie ma zapisać? Ja tam nie wiem.
Sam długopis nie jest w stanie napisać ani jednego słowa. Może to zrobić jedynie osoba, która go trzyma.
Ale to jest głupie pytanie.
Jeden z klientów
Co to mógł...
nie pochodzi z ziemi. Który?
Czekaj, czekaj.
Jeden z klientów nie pochodzi z ziemi.
Jeden z klientów nie pochodzi z ziemi. I który? Zastanówmy się. Ten typ wygląda w miarę przyzwoicie. Ten też, ta też. Jest... A ten tutaj typ nie pochodzi z ziemi, bo to on tutaj to jest chyba najprawdopodobniej restauracja, dlatego że każdy tutaj je, oprócz niego, który właśnie tutaj czyta sobie książkę przy tym. Czy typ nie wie, że normalnie nie można tutaj jeść i czytać jednocześnie?
No to jest jakiś niechluj.
Który?
Czy jakiś inny menel.
Facet, który wcina wykałaczki.
Ej, ale tamten typ to sobie tam czytał książkę, to nie można czytać. On tutaj mówi, że czytał sobie wykałaczki. Ja tam nie widzę, co tam jest. Widzicie, co tam jest? Ja tam nie widziałem, żeby to były jakieś drewniane kijki, które można sobie wsadzać do gardła. Równie dobrze to mogła być kawa, której z nich ten wydobywa się taki słup światła, bo ogólnie starzy na to lecą. Na kawę.
Facet, który wcina wykałaczki. A tu? Kto przybył z innej planety?
Dobra, zastanówmy się. Właściwie to żaden z nich mi nie wygląda podejrzanie.
Ta osoba. Kto używa laptopa jako podkładki pod kubek?
No, taka osoba to używa, no co z tego właśnie, to nie jest to, że używa podkładki komputer jako podkładki do kawy, no to jeszcze nie znaczy, że jest tym kosmitą. Równie dobrze to może być jakiś nieogarnięty gość, który uważa, że on tego nie zleje, a to mu się to stanie. No i co? Tylko dlatego, że on to zleje na komputer, no to znaczy, że on to jest kosmitą? Bez przesady.
Bolek, Stasia i Krzysiek urządzili sobie zawody w jeździe na rolkach, ale jedno z nich oszukuje. Kto?
Dobra. Chyba najprawdopodobniej ten typ, bo tutaj ma jakąś dziwną poświatę na tych butach. I to jest jedyna taka rzecz, bo jakieś to elektromagnetyczne buty. To do jakiegoś boosta.
Krzysiek. Spójrz na jego stopy.
No.
Ma bardziej zaawansowane
Ja mówiłem już, to jest to pierwsze właśnie w tym odcinku pytanie, na które dobrze odpowiedziałem.
rolki. Wanda sprzedaje kwiaty. Słonecznik kosztuje 24 zł, a narcyz 9. Ile w takim razie trzeba zapłacić za kalię? Słonecznik kosztuje 24 zł, a narcyz 9. Ile w takim razie trzeba zapłacić za kalię?
Skąd niby mam wiedzieć, ile to ma zapłacić za kalię? Po co mi takie informacje?
Kalia kosztuje złoty 50. Kwiaciarka liczy złotówkę i 50 groszy za każdy płatek, a kalia ma tylko jeden.
Co to ma być? A niby skąd mogą mieć takie informacje? To jest jakieś oszukane.
Jurek i Natalia jedzą kolację w eleganckiej restauracji. Znajdź trzy dziwne szczegóły na tym obrazku.
Trzy dziwne. Ile szczegółów?
Dziwne szczegóły na tym obrazku. W eleganckiej restauracji. Znajdź trzy dziwne szczegóły
A, trzy dziwne szczegóły. No to przede wszystkim jest żaba, która tutaj jest w tych kwiatach. Chociaż nie wiem, czy to są w ogóle kwiaty, może to równie dobrze to są jaja jakichś kosmitów z innej planety, no ale nie uprzedzajmy faktów. Oprócz tego z takich rzeczy dziwnych to mogłoby być to, że znajdują się w jakimś średniowiecznym zamku i nikogo tutaj nie ma innych żadnych tutaj innych stolików, tylko jest tutaj obsługa to. To właśnie tutaj zamiast smyczka używa strzały. Chociaż nie wiem, czy to jest po prostu taki styl restauracji, że tutaj obsługa gra na instrumentach za pomocą strzały, a nie smyczka. Nie wiem, ale oraz ten typ tutaj ma obgryźnięte jabłko. Więc to chyba wszystko, co jest dziwne w tej restauracji.
na tym obrazku.
O ile oczywiście to jest restauracja, a nie przeniesie się po prostu w czasie.
Skrzypaczka gra strzałą. W kwiatach siedzi ropucha, a kelner serwuje nadgryzione jabłko.
To pewnie to jest, ten kelner to jest pewnie ta wiedźma z śpiącej król... Nie, to nie była śpiąca królewna, ze Śnieżki, która tam właśnie zeżarła jabłko, no i potem zrobiła deda.
Emilia, Tadek i Piotr urządzili sobie zawody w pływaniu na czas. Kto z nich oszukuje?
Ten tutaj typ ma jakiś tatuaż, nie wiem, czy to jest coś ważnego, no ale to jest jedyne, co jest podejrzane.
Tadek. Popatrz na jego szyję, jest tam mały chip. Wygląda na to, że jest robotem i nie może konkurować z ludźmi.
Jest robotem. Mhm. A w ogóle właśnie taki... Stąd tutaj praktycznie nie widać właśnie tego chipu. Widać jedynie jakiś, nie wiem, tatuaż czy coś.
Pewnego wieczoru Andrzej i jego żona Nina wcześniej poszli spać. W środku nocy mężczyznę obudziły dziwne dźwięki dobiegające z piwnicy. Jego żona zniknęła.
O, ktoś porwał mu żonę.
Andrzej szukał jej w domu i wołał, ale kobieta się nie odzywała. Zszedł do piwnicy. Nagle, nie wiadomo skąd, wyskoczył straszny klaun i próbował pochwycić Andrzeja. Ale mężczyzna się tylko zaśmiał i powiedział: przestań się wygłupiać, mnie nie nabierzesz. Skąd wiedział?
Dlatego, że...
Nie wiem, może to jest tak, ale tutaj tego. Pomyślałem na początku, że ten typ nie ma cienia tutaj oraz lewituje, ale to tym bardziej świadczyłoby o tym, iż to jest jakiś klaun, morderca, jest jakiś duch i tak dalej, i tak dalej. Ale to ja nie widzę żadnych tych dziwnych tych, co mogłoby wskazywać, że to jest jakiś prank.
Spójrz na fotografię na ścianie. Nina i klaun mają identyczne trampki.
A niby skąd... Tam.
Boguś każdego dnia przychodzi do tej kawiarni, ponieważ podkochuje się w tutejszej baristce Kasi. Dziś czekała na niego przykra niespodzianka. Na miejscu Kasi pojawił się jej zły klon. Skąd Boguś o tym wiedział?
Zaraz, chwila. Muszę też jeszcze przy...
Skąd Boguś? Dziś
A, tutaj ona ma tutaj jakieś tatuaże na rękach. Tutaj ma jakąś stopę, tutaj ma jakiś krzyż katolicki, jeszcze tutaj ma jakąś kość.
czekała na niego przykra niespodzianka.
Czy to właśnie ona nagle sobie tutaj nagle zmyła to, miała tutaj jakimś flamastrem takim typowym z Biedronki za 8 zł.
Na miejscu Kasi pojawił
A i nagle sobie tutaj zmyła, pomyślała sobie, że nie będzie się bawić w tego typu rzeczy.
się jej zły klon. Skąd Boguś o tym wiedział? Wszystkie jej kolczyki i tatuaże zniknęły, a na skórze nie pozostały żadne ślady.
Jeszcze kolczyki.
Marek postanowił odnaleźć miłość i zainstalował sobie aplikację randkową. Znalazł tam trzy panie i polubił każdą z nich. Ela prowadzi podróżniczego bloga, jest weganką i uwielbia komedie romantyczne. Asia jest nauczycielką, uwielbia piesze wycieczki i pisze powieści.
Ale byłoby fajnie, gdyby dokończył, żeby właśnie to było w odpowiednim tempie wyświetlane te rzeczy i żeby dokończył mówić. W sensie on kończy mówić, ale właśnie, że wraz z tym jak on kończy mówić, to właśnie wyświetla się kolejna fotografia.
Basia jest naukowcem. Dużo pracuje i dlatego nigdy nie była w poważnym związku. Lubi lody i zachody słońca. Niestety tylko jedna z tych kobiet jest prawdomówna. Pomóż Markowi umówić się z odpowiednią osobą.
No to właśnie już od razu Ela, znaczy Elza, czy nie Ela, to się od razu już skreślić, bo ona tutaj nie wygląda na młodą, jakąś starą babcię. Ma siwe włosy i tak dalej, i tak dalej. No i ale ta Azja, to jestem nauczycielką, uwielbiam piszę wycieczki, a uwielbiam piesze wycieczki i piszę powieści. A to tutaj mówi, że jest naukowcem, dużo pracuje i dlatego nigdy nie była w poważnym związku. Ale co tam jest? To jest jakieś zdjęcie? Nie wiem, czy to jest ważne, ale nie wiem, czy może na tym zdjęciu jest jej mąż, czy coś. Poza tym mówi, że jest naukowcem, a to jest chyba ona jest chemikiem, bo tutaj jest chemice, więc chyba najbezpieczniej właśnie umówić się z tą tutaj, na środku.
Ale zobaczymy, jaka jest poprawna odpowiedź. Czy będzie znowu jakaś do dupy odpowiedź.
Na biurku Basi stoi zdjęcie ślubne, a więc
No właśnie, ja podejrzewałem, że tutaj właśnie te zdjęcie jest kluczowe.
kłamie. Ela twierdzi, że jest weganką, ale na tym zdjęciu je hot doga, a na drugim steka.
A poza tym jest siwa.
A więc też jest kłamczuchą, a zatem Marek powinien umówić się z Asią. Sylwia prowadzi internetowy sklep i choć wszyscy jej pracownicy mieszkają w tym samym mieście, spotyka się z nimi tylko online. Dziś rano do ich wideokonferencji dołączył obcy człowiek. O kogo chodzi?
Zastanówmy się. Ten typ tutaj nie widać, że nie wie, o co się tutaj dzieje. No i ogólnie nic tutaj nie ogarnia, więc teoretycznie to ten typek jest Amongusem. Czy Susem. Czy jakoś tak. I jaka jest poprawna odpowiedź?
To ta pani.
No?
Wszyscy pracownicy mieszkają w tym samym mieście, a więc też w tej samej strefie czasowej, ale spójrz tylko na jej okno. U niej jest noc.
A. No tak.
Każdego roku w ostatni weekend marca Daniel wybiera się na wędrówkę po lesie. Tym razem jednak zabłądził. Błąkał się jakiś czas, aż w końcu natknął się na ten znak. Aby wydostać się z lasu, musi wybrać jedną z tych trzech ścieżek. Pierwsza prowadzi przez wioskę mutantów. Nienawidzą oni ludzi, więc jeszcze nikomu nie udało się stamtąd uciec. Druga wiedzie przez bardzo stary wiszący most, który znajduje się nad rzeką pełną ropuch i robali. Trzecia ścieżka prowadzi przez siedlisko dużej rodziny niedźwiedzi. Która droga jest najbezpieczniejsza?
Zapomyślmy. Teoretycznie, jeśli biorąc pod uwagę teorię mówiącą, że potwory i tamte mutanty nie istnieją, to najprawdopodobniej będzie można najbezpieczniej przejść przez tą niby opuszczoną wioskę pełną mutantów. Bo mutanty nie istnieją. Prawda? Prawda? Mam taką przynajmniej nadzieję, że tak jest.
Jest już wiosna, więc niedźwiedzie wybudziły się z zimowego snu i prawdopodobnie są bardzo głodne. Danielowi byłoby też trudno samemu poradzić sobie z mutantami. Powinien więc wybrać drugą ścieżkę. Nawet jak wpadnie do wody, nic mu się nie stanie. Ropuchy i robaki nie gryzą.
No ale właśnie jednym z innych odcinków z jasnej strony z tymi zagadkami, które już sobie na kanale graliśmy z pytaniami, no to właśnie na przykład tam było, nie dokładnie nie pamiętam, co tam było, no ale tam jedno z tych pytań polegało na tym, że którą drogą przejść i tam jakiś potwór, jakiś wilkołak, wampir czy coś takiego. No i ostatecznie było tak, że to najbezpieczniej przejść, ponieważ potwory nie istnieją. No to chyba, bo wtedy też chyba nie istnieją, no to chyba powinno się przejść przez tamtą, bo była najbardziej bezpieczna.
No ale co to mogę wiedzieć? Jestem tylko typowym gościem nagrywającym na YouTube'a.
Róża upiekła pyszny czekoladowy tort. Ma to być prezent dla jej chłopaka. Dziewczyna schowała deser do lodówki i poszła na górę wziąć prysznic. Po jakimś czasie wróciła i odkryła, że ktoś pokroił tort i zjadł kilka kawałków. Róża przepytała swoich współlokatorów. Zosia powiedziała: jak śmiesz mnie oskarżać, przecież wiesz, że nie jem cukru. Paula oznajmiła: w ogóle nie wchodziłam dzisiaj do kuchni, mam dużo nauki. A Heniek powiedział: otworzyłem lodówkę 2 minuty temu, a tort był cały. Kto poczęstował się deserem?
Który z nich wygląda podejrzanie i co powiedział podejrzanego? Ona mówiła, że tutaj nie je cukru, tutaj nie pamiętam, co ona powiedziała, zaraz to sprawdzę. A ten, że ten otwierał lodówkę, ale tort był cały. Poczekajcie.
Nie jem cukru. Paula oznajmiła: w ogóle nie wchodziłam dzisiaj do kuchni, mam dużo nauki. A Heniek powiedział:
Ja tam nie wiem, który z nich jest podejrzany. Zobaczmy, jaka jest poprawna odpowiedź, bo ja jakoś nie mam żadnych pomysłów.
Nikt. Współlokatorzy zrobili Róży kawał. To nie jest ten sam tort, który upiekła dziewczyna. Przyjrzyj się uważnie. Ma inny krem. Jej ciasto
Poczekajcie. Tamten tort to jaki był? Biały? A skąd mogę wiedzieć, że to jest biały tort? A tym. Ja dokładnie się nie przyglądałem kremowi temu tortu, tylko skupiłem się bardziej na tym. Jakie to jest porąbane. Totalnie porąbane.
nie jest ten sam tort, który upiekła dziewczyna. Przyjrzyj się uważnie. Ma inny krem. Jej ciasto wciąż jest w lodówce schowane w pudełku na innej półce.
Może to równie dobrze był ten kwadratowy arbuz z Minecrafta.
Tomek jest na rozmowie kwalifikacyjnej. Kierownikowi działu HR spodobało się jego CV. Na koniec rozmowy zadał mu jeszcze jedno pytanie, by sprawdzić jego zdolność logicznego myślenia. Wykałaczki przedstawiają ławicę ryb płynącą ze wschodu na zachód. Jak sprawić, żeby płynęły w przeciwnym kierunku, przesuwając tylko 3 wykałaczki?
Bo tak, z zachodu na wschód. I ty. Jeśli to przesunąć tutaj, przesunąć, a te dwa to tutaj, no to właśnie będzie dobra odpowiedź. Czy ja ale jestem w ogóle inteligentny? Ale jestem on.
Oto rozwiązanie.
No, dokładnie.
Wiktor jeździ na rowerze w parku. Nagle ktoś rzucił niebieską farbą w sprayu, trafiając w jego głowę.
No.
Chłopak stracił równowagę i się przewrócił. Znalazł trzy podejrzane osoby i postanowił je przepytać. Olek powiedział:
No ten mogę powiedzieć, że ten typ tutaj, no to jest on winny, ponieważ on tutaj ma na koszulce czy coś, niebieską farbę.
siedziałem sobie na ławce i czytałem książkę. Blanka oznajmiła: jeździłam na rolkach i nie
A, bo to jednak nie jest ten, no to muszę się trochę cofnąć z tym, ponieważ każdy tutaj ma niebieską farbą ten.
widziałam żadnej farby w sprayu. A Angelika powiedziała: malowałam graffiti, ale w pewnym momencie skapnęłam się, że ktoś podkradł mi niebieską farbę. Kto rzucił farbą w Wiktora?
Poczekajcie.
Olek powiedział: siedziałem sobie na ławce i czytałem książkę. Blanka oznajmiła: jeździłam na rolkach i nie widziałam żadnej farby w sprayu.
Jaką właśnie? No to właśnie dlaczego ona ma tutaj na ręce niebieską farbę? No to równie dobrze bym nie wiedział, jak pija, mimo tego, że mam dokładnie przed sobą butelkę.
A Angelika powiedziała: farbę.
Tak. No to zakładam, że ta gościowa na środku, ona tutaj właśnie tym sprayem. Właśnie on wygląda na taką, co on mógł zrobić jego pranka.
Angelika ma pobrudzone farbą palce, ale to normalne u graficiarzy. Olek ma plamy na koszulce, ale to tylko nadruk. Ale jakim sposobem Blanka pobrudziła sobie ręce, skoro nie widziała żadnej farby?
No właśnie, to jest paradoks.
Ania czeka w restauracji na swojego chłopaka Stasia. Mężczyzna pojawił się z pudełkiem pączków i ruszył w stronę dziewczyny. Niestety pośliznął się na mokrej podłodze. Co takiego chciał jej przekazać?
Dobra, zastanówmy się. Jest mi zda. Dobra. Co mogłoby to znaczyć? No czekajcie. Próbuję to rozszyfrować taki. Dobra, mam tak gdzieś, zobaczmy pełną odpowiedź. A tutaj właśnie za każdym razem, kiedy jest tego typu zadanie, to
Na pączkach widniał napis: wyjdź za mnie. Staś chce się oświadczyć.
ja pierniczę. Ja pierniczę.
Franek poszedł się ostrzyc. Fryzjer powiedział mu tak: pan jest chyba turystą. Lubię ścinać włosy nieznajomym. Lepiej obsłużyć dwóch przyjezdnych niż jednego tubylca. Franek spytał dlaczego. Jak myślisz, co odpowiedział fryzjer?
Co jest? Jeszcze raz, jeszcze raz. Co on odpowie?
Pan jest chyba turystą. Lubię ścinać włosy nieznajomym. Lepiej obsłużyć dwóch przyjezdnych niż jednego tubylca. Franek spytał dlaczego. Jak
Ponieważ on właśnie wciska ludzi kit, że obcinał mu im włosy tak na równo, a potem ostatecznie okazuje się, że on tam stosuje tylko jakiegoś irokeza, czyli przejechał po prostu maszynką po tej głowie, a potem jest wielka ciara na mieście, dlatego właśnie tubylcy do niego nie przychodzą, bo są na to naczuleni, a przejezdem łatwiej cisnąć jakiś kit. Więc to jest poprawna odpowiedź.
Jak myślisz, co odpowiedział fryzjer?
Przynajmniej w moim stylu.
Wiadomo, że więcej zarobi na dwóch klientach niż na jednym.
Ale to by prawdopodobnie to też by się mogła w to wpasować.
Mam 100 nóg, ale nie chodzę. Brudzisz mnie, żeby poczuć czystość. Czym jestem?
Dobra, mam 100 nóg, ale nie chodzę. Brudzisz mnie, żeby poczuć czystość. Biorąc pod uwagę te wszystkie rzeczy, no to nie wiem. Szczoteczka do zębów? Mogłoby to być, bo tutaj ma 100 nóg. Nie wiem, czy właśnie te włoski na tym, no nie wiem jak to inaczej nazwać, to co jest na szczoteczce do zębów, no to jest, nie wiem ile dokładnie ich jest, ale jest ich bardzo dużo, a bo to nie chodzi, bo przecież nikt nie widział szczoteczki do zębów, która by chodziła, że niby brudzę szczoteczkę do zębów, aby poczuć oddech świeżości. Nie wiem, zobaczmy jaka jest prawda odpowiedź, a szczoteczka do zębów. Moim zdaniem ma to w sumie sens.
Jestem miotłą.
Ale szczoteczka do zębów mogłoby też się na to nadać.
CIA wjechało rankiem do domu Krzyśka. Podejrzewają, że jest przestępcą. Chłopak sprzedaje innym złodziejom na Instagramie kradzione dzieła sztuki,
To normalnie on ukradł obraz z bananem.
ale chłopak wszystkiego się wypiera. Agenci przeszukali jego mieszkanie i znaleźli telefon. Spośród jego obserwujących wytypowali trzech podejrzanych. Kto jest przestępcą?
Kupiec? Sitle tajny? Kocham sztukę 12. Chyba sam nie wiem, które z nich jest z tym. Kupiec? To chyba ten tutaj.
To ten facet. Jego nick jest dosłownie ściśle tajny.
No i co z tego? Że ściśle tajny, może po prostu chciał się anonimowo to zrobić. Na przykład właśnie jak babka do ciebie dzwoni, jak coś się dzieje, to coś się dzieje, no to właśnie stajesz się, możesz przedstawić się jako anonimowy, no to wtedy nikt nie może właśnie ci tego wytykiwać tego.
To moim zdaniem trochę bez sensu. Więc tym samym akcentem kończymy ten dzisiejszy odcinek z zagadkami. No, mam nadzieję, że wam się podobało. Nauczyliście się czegoś nowego. Jeśli tak, zostawcie kciuka w górę, subskrypcję, aby nie przegapić żadnych kolejnych tego typu odcinków wspaniałych. Oraz trzymajcie się.